Cześć, dzień dobry, Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji. Witam Was w kolejnym odcinku Inwestuj we własne zdrowie, a dzisiaj Wam pokażę dwa testy, dwie techniki, którymi możecie zaskoczyć swoich znajomych, swoją rodzinę na spotkaniu rodzinnym, na jakimś przyjęciu, aby sprawdzić, czy Wasza rodzina, czy Wasi przyjaciele ruszają się dobrze. Jeden test będzie pokazywał ruchomość stawów barkowych, czy macie wyćwiczone, ruchome, elastyczne powięzie, mięśnie, więzadła, a drugi test to będzie test taki powięziowy, który udowodni, że powięzie tak naprawdę działają, a wystarczy jedna prosta technika do wykonania, aby to udowodnić i zapraszam Was na ten odcinek. No i zaczynamy od pierwszego testu. Ten test na pewno znacie z czasów podstawówki, z czasów WF-u. Na pewno kiedyś go robiliście. No i właśnie teraz pytanie, kiedy go robiliście, bo to odnosimy się do tego, sprawdzimy Waszą ruchomość. No i od razu przypomina mi się historia Justyny babci, która powtarza, że ona ćwiczy codziennie rano i że jest w stanie złączyć swoje ramiona z tyłu pleców. No i teraz Wy sprawdźcie, czy dacie radę złączyć swoje ręce, swoje dłonie z tyłu pleców. Sprawdźcie Waszą elastyczność i mobilność. Już Wam pokazuję, jak to zrobić. Czy dacie radę pokonać 90-letnią babcię Justyny? Test polega na tym, że najpierw staramy się złączyć albo chwycić ręce po jednej stronie i później po drugiej stronie. Jak widzicie, u mnie jest różnica znacząca. Tutaj się jestem w stanie złapać, tutaj już mam dosyć duże problemy. No i to jest pierwszy test, który możecie wykonać na waszym przyjęciu, na waszym spotkaniu rodzinnym i sprawdźcie, jaka jest ruchomość waszych znajomych. No i drugi test i druga mobilizacja, którą Wam pokażę, jak Wy jesteście sprawni, to jest test palce podłoga, a po tym teście pokażę Wam, jak poprawić ten test w ciągu 30 sekund. Czyli tak, najpierw robicie skłon, czyli złączacie stopy razem, robicie skłon do podłogi, zapamiętujecie, dokąd sięgacie. U mnie to nie dosięga palców w tym momencie i już Wam pokazuję, co zrobić, aby poprawić ten test i jak działają nasze powięzie. Robicie dwie pięści, składacie je razem, wkładacie między kolana i ściskacie kolanami wasze pięści. I tak wytrzymujecie przez 30 sekund. 30 sekund ściskacie Ściskacie. Tutaj fajnie jest pokazana gra powięziowo-stawowo-mięśniowa, która pokazuje, że napięcia określonych grup mięśniowych i powięzi spowodują nam wydłużenie, uelastycznienie ich, dzięki czemu najprawdopodobniej, mam nadzieję, że test się poprawi, ale to zaraz sprawdzimy. Ja cały czas ściskam, zobaczymy, co się stanie zaraz, czy coś uległo poprawie. Na Instagramie powiem Wam, że to była całkiem niezła zabawa, bardzo dużo komentarzy, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem, czy 30 sekund minęło, jeżeli tak, no to sprawdzamy moją ruchomość, złączam nogi jeszcze raz. No i zobaczcie, co się stało. Wcześniej nie sięgałem podłogi, teraz sięgam podłogi. No i kończąc, moi drodzy, ten odcinek był troszeczkę inny. Ten odcinek był zachęcający Was do ruchu, żebyście zachęcili innych do ruchu, żebyście pokazali, w jakim stanie jesteście. Zróbcie ten test po jakimś czasie, po ruszaniu się, po robieniu ćwiczeń i zobaczcie, czy coś się Wam w Waszym ciele zmieniło. To są fajne rzeczy, które motywują też innych, a także sprawiają, że przyjęcie, spotkanie jest bardziej urozmaicone. Mam nadzieję, że Wam to przypadło do gustu. Pozdrawiam Was serdecznie, Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji. No i inwestujcie we własne zdrowie.